Jak nowy, jestem nauczycielem, ja tu już bywałem. Jestem praktycznie nowy, ale już tu byłem, widziałem tę szkołę, a uczniowie się mnie nie wiedzieli. Ja tu jestem jakby nowy. Witam was gorąco serdecznie. Was jest ile? Policzymy. Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery. Arek? Bartek? Nie ma. Chory. Kto to mówi? Jo. Ja, czyli kto? Mitro. Mitro. No, Mitro jest. <laughs> Jaka nie ma. Coś kolejny. Bartek? Nie ma. Chory.
Dominik? Jest! Ale nowy. O, nowy Dominik. Mhm. Bo tamten się wypisał. Kicior? Kicior jest? Nie ma. Nie ma Kiciora. Kto to jest? Mitro jest, Maciek. Jestem. Sebastian? Jestem. Trundepel? Nie ma. Powinno być we czterech. No to liczmy. Raz, dwa, trzy, cztery. Tomek jest. No to już wszyscy. No to Dominik raz, Mitro dwa, Maciek trzy, Sebastian. Czekaj. Dominik raz, Mitro dwa, Maciek trzy. Tomka nie ma. Raz, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. O! I się zgadza, tak? Tomek? Mhm. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Sześć. Raz, dwa. A. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, źle policzyłem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No, zgadza się. Dobra, no tak wszyscy są. Rozgrzewka. O, dobrze robicie rozgrzewkę. Wchodzimy na drabinki i rozgrzewamy się. Tylko uważaj na nogi. Dobra. No, tylko musicie uważać na nogi. Dobra. Rozgrzewka. I ten. Dobrze, rozgrzewacie się, dobrze, dobrze. Biegamy, biegamy. Dobra, rozgrzewka, dobra, dobra. No dobra, no dobra. I tam uważać, dobra. No to co, piłki nie mamy.
Jeszcze nie przyszły te... No dobra. No to nic, to tylko biegamy. Możemy też pobiegać na pole, ale pobiegamy na sali. Ruch to zdrowie. Trzeba biegać. Trzeba biegać, bo to najważniejsze w życiu jest. I zdrowym być. Biegać, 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 ćwiczyć, ćwiczyć. Wtedy będzie się dobrze czuło. Co tam, co tam? Nic, nic. Sebastian? No, no. Sebastian? Gdzie ty jesteś? Maciek. Maciek. Siódemka. No, czwórka, bo wykonujesz to. Tu same czwórki masz. Dzięki. No. Zaraz będzie dzwonek. Zaraz będzie dzwonek. To ten. To ja zobaczę na pole. No to postawię dopiero, no to jeszcze będą robić. Parkingi i ten. Dobra. Tutaj się klasa się nie zmienia. Szkoła, ale już jest dobrze. Dobra. O, dzwonek. To ja sobie poczekam tutaj. O. Na stołówce. Jezu. Dzień dobry.
Proszę zająć miejsce.
Dobra, zajmujemy miejsce. Siądę tutaj. A wy co?
Dobra, zaczynamy lekcję polskiego.
No.
Piszemy lekcję, temat.
Ek. C. A.
Temat. Dwukropek.
No to piszemy. Polska kultura. Polski język to z czego jest polski język?
No to są przymiotniki, rzeczowniki i te inne rzeczy. Te inne rzeczy to są no te przymiotniki, rzeczowniki i te inne.
Bardzo dobrze. A dzisiaj będziemy o wierszach mówić. Co to są wiersze? Widzicie, lekcja wiersza.
W, I, R, Sz, E. Wier. W, I, R. Wiersze.
Co to są wiersze?
Wiersze, panie profesorze, to są takie rzeczy, że wiersze to jest to, co piszemy poetycko.
Bardzo dobrze. Piątka.
<laughs> Super. Jupi. Jupi. Dobra. Teraz siądę sobie tutaj.
Piszemy dalej. Dobra, wiersze. Jakie mogą być wiersze?
No wiersze rymujące się mogą być.
No, to bardziej piosenka, no wiersz też może się rymować. Poetycki wiersz, czyli jaki to jest?
Miłosne wiersze mogą być.
Bardzo dobrze.
Wiersze mogą być. Albo radosne, albo smutne.
Bardzo dobrze.
No albo jeszcze nie wiem jakie.
Dobra. To piszemy
Miłosne. S, M, U, T, N, E. Wesołe to tak dziwnie, ale no dobra.
Dobra, dobra, masz piątkę i z plusem.
Yeah, super.
No dobra.
No co?
Proszę siąść. A lekcja jeszcze trwa.
Super.
Piszemy dalej. Możecie spróbować napisać wiersze na drugiej stronie.
Ojeju, wiersze. A może być rymowanka? Znam taką jedną.
No to napisz.
Na górze róże, na dole fiołki. Jesteś jak te piękne fiołki.
No nie już musisz pisać piątka.
<laughs> To jest cud. Dobra.
Dobra, no to teraz
Możesz chwilkę. No. O, przepraszam.
Minusowe punkty uderzyłeś nauczyciela, czyli mnie.
Przepraszam, panie profesorze.
Dobra. Proszę siąść w ławce pierwszej.
To moja ławka. Tej tutaj.
No tak. Następne lekcje i tematy będziemy pisać następnym razem. Ostatnio pisaliście dyktando, poszło wam dobrze. Niektórym gorzej.
No, szczególnie mi. Mi poszło rewelacyjnie.
No, nie być przemądrzały, bo przemądrzałość to no.
Przemądrzałość. A co ja jestem przemądrzały? No. No dobra.
Teraz będzie dzwonek.
O, do widzenia.
Bardzo ładnie. Zachowanie masz lepsze już.
Proszę wejść. W końcu się idzie do domu. Ale tutaj będzie pięknie. Normalnie cudownie. Cudownie.